Leokadia Klawiter weszła do ośrodka kultury i od razu skierowała się na drugie piętro. Dzień dobry, rzuciła w stronę otwartych drzwi, za którymi w głębi pokoju, dobrze ukryta za ekranem komputera, siedziała Renia z Gnilna. Pracując wiele lat dla wójta, Leokadia Klawiter wiedziała, że nie należy czekać, aż urzędniczka zgadnie, kto jej powiedział dzień dobry, tylko trzeba iść dalej. Zwykle cicha odpowiedź nadlatywała po kilkunastu sekundach. Chyba że miało się do Reni sprawę. Wtedy należało czekać w drzwiach. Jeżeli Renia oceniła, że dana osoba nie targnie się na jej życie, nie przerwie szalenie ważnych czynności, nie będzie zadawała niewygodnych pytań oraz, to było chyba najgorsze, nie będzie jej, Reni, wciągała w żadne prace, których wykonanie należałoby rozpocząć natychmiast, wówczas zapraszała interesanta do środka, a czasem nawet, co stanowiło wyraz wysokiego uznania Reni dla przybysza i zdarzało się nieczęsto, sadzała gościa za stojącym w pokoju stołem i sama wychodziła zza biurka. Do okrągłego stołu, jak do świętego ołtarza, dopuszczane były tylko osoby wyjątkowe i osobiście zapraszane. Jedynie Roksana Gawryluk i Maciuś Kaletka, nie czekając na żadne zaproszenia z Gnilnej, ładowali się na krzesła bez pardonu. Leokadia Klawiter nie miała sprawy do Reni. Miała sprawę do Gerarda Łosia. W sekretariacie było jak zwykle pusto. Ale kto znał zwyczaje Maciusia Kaletki, wiedział, że kiedy krzesło jest zasunięte, Maciusia nie ma, bo nie ma. A kiedy odsunięte i obrócone, jakby ktoś w pośpiechu je opuścił, oznacza to, że Maciusia nie ma, ale jest. Albo u Roksany Gawryluk, albo u Reni Zgnilnej, albo na papierosie z koleżanką trzyćwiertną. W toaletach Maciuś Kaletka bywał rzadko i tam go nie szukano. Legenda głosiła, że kilka lat wcześniej spędzał sporo czasu na intymnych rozmowach telefonicznych pod schodami. Legenda głosiła również, że potrafił się uśmiechać i nawet, co powtarzano sobie szeptem i z nabożną czcią, być prawie miły. W tamtych czasach Gawryluk tropiła Kaletkę po całym ośrodku kultury, z zegarkiem w ręku wyliczając minuty nieobecności na stanowisku pracy i grożąc wyciąganiem rzeczy różnych od konsekwencji po zwolnienia dyscyplinarne, bo jak mówiła Roksana Gawryluk, nikt, ale to nikt za Kaletką stawał nie będzie. Z nerwów o byt i nade wszystko o karierę Kaletka nie tylko zawiązał sojusz z personalną, ale zdradził dotychczasowe znajomości. Popadł w obłęd donoszenia, utrącania, uprzykrzania i knucia, w czym daleko z tyłu zostawił wszystkich konkurentów. Niektórzy żałowali losu Maciusia Kaletki, ale większość uznała, że oto objawił się prawdziwy charakter sekretarza Biura Ośrodka Kultury w Łysej Górze.
Krzesło Kaletki obrócone było o 180 stopni. Leokadia Klawiter zajrzała do gabinetu dyrektora. Antoni, zaczęła, ale odpowiedziała jej cisza. Antoni Mierzwa siedział przy biurku i patrzył w okno. Antoni, powtórzyła głośniej. Gdzie jest Kaletka? Dyrektor się wzdrygnął. Jest, odpowiedział szybko. Ale gdzie? Zapytała spokojnie Leokadia Klawiter. I gdzie jest Gerard? Antoni Mierzwa opuścił głowę bardzo nisko. Wyglądał jak ślimak, który chce się zamknąć w swojej skorupie. W sekretariacie zaskrzypiała podłoga. Leokadia Klawiter się odwróciła. Maciuś Kaletka jak żywy siedział przy biurku. Proszę mnie zapowiedzieć wójtowi. Nie ma wójta, odpowiedział Kaletka, nie odwracając oczu od ekranu. A kiedy będzie? Leokadia Klawiter zachowywała stoicki spokój. A kto go tam wie, prychnął Kaletka. Poszedł gdzieś. Nie mówił gdzie. Papiery z powiatu się piętrzą, ledwie nadążam z odpowiedziami, a wójta nie ma. Umówił się ze mną na 3:00. Może zapomniał. Wójtowi ostatnio często się to zdarza. Zapomina. Albo przekłada, albo się spóźnia, albo wcale nie przychodzi. Kaletka wydął usteczka. I tłumacz się tu człowieku potem. W gabinecie dyrektora odsunięto krzesło. Panie Maćku, zaczął Antoni Mierzwa z niezwykłą dla siebie ostrością. Pan się chyba jednak... Dyrektor Ośrodka Kultury przerwał w pół zdania i zawrócił do pokoju. Maciuś Kaletka z triumfalnym uśmieszkiem spojrzał na Leokadię Klawiter. Pani sama widzi, jaki tu się chaos wkrada, powiedział i spokojnie odwrócił się do komputera.